Pani prezes, wysłuchaliśmy przed chwilą raportu Międzynarodowej Agencji Energii dotyczącej przyszłości na rynku węgla. Czy konkluzje tego raportu są korzystne dla Kompanii Węglowej?
No to był bardzo ogólny raport z bardzo globalnego punktu widzenia. Głównie słyszeliśmy o ogromnym znaczeniu w całym kształtowaniu sytuacji węglowej, o ogromnej roli rynku azjatyckiego, Chin, rozwijających się Indii. No to oczywiście w pewnym sensie przekłada się i na sytuację kompanii, ale w takim bardzo makro. Jeżeli bowiem spełnią się te przypuszczenia, gospodarka chińska nie wyhamuje, a nawet będzie jeszcze wykazywała pewne przyrosty i ogromne zapotrzebowanie na węgiel nastąpi w Indiach, żeby te 30-40% no tego brak dostępu do energii społeczeństwa zagwarantować, no to oczywiście pochłonie to ten węgiel, który jest dostępny blisko, czyli australijski, co za tym idzie, mniejszy będzie wpływ na rynki europejskie i co za tym z kolei idzie, wydaje się, że węgiel kompanii będzie atrakcyjniejszy. Natomiast jest to dość długa perspektywa, mimo że tutaj tylko na pięć, znaczy do 2017 widzieliśmy te przyrosty. Tutaj o rynku europejskim było niewiele. Natomiast oczywiście, że takie makroszacunki i makrorachunki są absolutnie konieczne do kształtowania takiej dalszej perspektywy, bo żadna z firm nie liczy swojego funkcjonowania na 2-3 lata.
Zwróciła Pani uwagę na to, że największą bolączką w tej chwili w polskiej elektroenergetyce jest brak budowy nowych mocy wytwórczych.
No tak, na to zwracamy uwagę od dawna. Myślę, że właśnie pewna niepewność związana z przyszłą polityką klimatyczną, z tym, czy będzie dopuszczona taka nierynkowa ingerencja w rynek, no nierynkowa w rynek, ale to właśnie jest ten paradoks, który się dzieje w rynek uprawnień. No, ta ostrożność po stronie inwestorów przejawia się w tym, że praktycznie nie uruchamia się inwestycji energetycznych, nawet tych, o których mówi się już od bardzo dawna. No dlatego my z naszymi inwestycjami, no, które mają jakby takie drugie koło ratunkowe, no bo my, jeżeli będzie to kompleks paliwowo-energetyczny, no to będziemy niwelowali pewne ryzyka, które w podejmowaniu takich inwestycji, które przy podejmowaniu takich inwestycji istnieją. No i tyle można powiedzieć. Oczekujemy w każdym razie wszystkich inwestycji węglowych, no bo ja mówię, ten rachunek ekonomiczny, jak dodamy te 35 czy 37 euro za uprawnienie, no a w tej chwili wiemy, jaki to jest poziom, No to cały czas daje pewien margines w Polsce dla energetyki węglowej.
Jesteście Państwo tuż po wizycie studialnej na Lubelszczyźnie. Byliście Państwo wraz z Radą Nadzorczą na spotkaniu z samorządami. Jakie wnioski czy perspektywy są obiecujące?
No proszę Państwa, no jesteśmy przemile zaskoczeni tym, jak tam jesteśmy oczekiwani. Tam nie ma dyskusji na temat tego, za jaką opłatą można wejść na teren i robić odwiert. Co najbardziej mnie wzruszyła, to wypowiedź takiej pani, właścicielki jednego z terenów, która mówi, że ona nie chce żadnej opłaty. No więc mówimy, nie, no ale to jest taka... Nie, mówi, ona chce, żeby to się stało, żeby miała pewność, że jej dzieci nie wyemigrują i że będzie z nimi mogła mieszkać. Więc tam bardziej z takiego punktu bardzo społecznego jest rozpatrywana nasza inwestycja. No spotkaliśmy się tam z niezwykle merytorycznym takim i serdecznym przyjęciem. Wszystkie gminy złożyły takie deklaracje potwierdzające wolę współpracy i tam pełnego współdziałania. No jesteśmy tam oczekiwani.
Pojawiła się jakaś możliwość kształcenia górniczego?
Tam funkcjonuje Wyższa Szkoła Techniczna w Chełmie, tylko czekają na hasło, już mają takie kierunki, gdzie można by wykorzystać tych absolwentów. Natomiast no, po tym, jeżeli nasze prace, te odwierty próbne potwierdzą te przypuszczenia co do złoża, no to wtedy będzie hasło i na pewno takie typowo górnicze kierunki tam też będą otwarte.